Witaj, mówi Mirek Szmajda. Spotykamy się dzisiaj z Lechem Nowakiem, który opracował raport na temat autoresponderów.
Witam.
I postanowiliśmy porozmawiać tak kilka razy na temat tematu wykorzystywania autoresponderów, szczególnie w kontekście automatyzacji różnych, no głównie marketingu, automatyzacji marketingu. Czy można tak to nazwać, że to daje autoresponder?
Tak, no generalnie działań związanych z pozyskiwaniem klienta, stworzeniem list wysyłkowych.
Mamy w automatyzacji marketingu właściwie kilka etapów. Przede wszystkim są takie chyba dwa etapy, tak, podstawowe, czyli ten, kiedy klient nie jest jeszcze klientem, tylko jest potencjalnym klientem i potem, kiedy staje się klientem.
Mhm.
Tak właściwie, to właściwie wychodzi na to, że są dwa etapy, jeżeli chodzi o automatyzację marketingu.
Tak, przy czym w tym drugim etapie jest już łatwiej, ponieważ my mamy maile klienta, mamy jego dane i możemy je wykorzystać i jakby umieszczając akcje zapisywania lub wypisywania z list w różnych miejscach naszego sklepu na przykład, no jest nam prościej operować, bo już mamy e-maila i możemy go dopisywać lub wypisywać. Natomiast w tej pierwszej sytuacji, kiedy to jest potencjalny klient, musimy go jakoś nakłonić do tego, żeby nam dał swojego maila. Musimy go jakoś przekupić, musimy go jakoś do tego przekonać. I musimy go też przekonać do tego, żeby używał serwisu, będąc zalogowanym w tym serwisie. Czyli jakby no musimy tak zbudować serwis, żeby klient wchodząc do niego chciał się zalogować, bo dzięki temu zobaczy, nie wiem, lepsze oferty, czy zobaczy coś, co chciał zobaczyć.